Witam ponownie. Dzisiaj przedstawię Wam wybór produktów, które mogą stać się Waszymi kolejnymi ulubieńcami. Nie będę niczego uprzedzać, ale zapewniam, że jest na co popatrzeć. Zostań z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer 4. Silnik o mocy 800 W sprawia, że motyka pracuje doskonale i oszczędza energię. Dzięki niskiemu poziomowi hałasu emitowanego przez wysokowydajny silnik można pracować bez stresu. 16 ostrzy rozbija glebę do głębokości 20 cm. Glebogryzarka bez trudu sięga w głąb gleby na szerokość 30 cm. Głębokość roboczą można regulować w różny sposób. Wytrzymała przekładnia ślimakowa pracuje w kąpieli olejowej, dzięki czemu jest zawsze dobrze nasmarowana i nie wymaga konserwacji. Na górnym końcu ostrogi znajduje się koło transportowe, które można złożyć na czas transportu. Jest on wyposażony w elektroniczny hamulec bezpieczeństwa. Blokada zapłonu zapobiega przypadkowemu włączeniu elektrycznego kultywatora. W przypadku przegrzania, zabezpieczenie przeciążeniowe automatycznie wyłącza rumpel. Łącze do produktu znajduje się w dolnej części opisu filmu. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 3. 24 ostrza na 6 motykach zapewniają skuteczną uprawę gleby. Ostrza wbijają się w glebę niezależnie od siebie i zapewniają stabilny ruch. Przeniesienie napędu odbywa się za pomocą przekładni ślimakowej zanurzonej w oleju, która jest szczególnie wytrzymała i nie wymaga konserwacji. Narzędzie ogrodowe jest wyposażone w mechaniczny hamulec bezpieczeństwa. Dzięki temu maszyna wyłącza się natychmiast, gdy na przykład podłoże stanie się zbyt twarde lub gdy kamienie zablokują ostrza. Jeśli narzędzie się przegrzeje, zabezpieczenie przeciążeniowe automatycznie je wyłączy. Zintegrowane koło transportowe doskonale nadaje się do przenoszenia rumpla z jednego miejsca użytkowania do drugiego. Rękojeści są wyposażone w miękki materiał soft grip. Jest on oczywiście wyposażony w urządzenie do odciążania trakcji. Łącze do tego produktu znajduje się w opisie. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 2. Jest to motyczka, która zapewnia wszystkim ogrodnikom hobbystom moc, łatwą obsługę i wydajną uprawę. Narzędzie jest wyposażone w podwójny wyłącznik bezpieczeństwa, który zatrzymuje noże motyki natychmiast po jego zwolnieniu. Posiada kółka o regulowanej wysokości dla lepszego dostosowania do pracy lub transportu. Ergonomiczny, składany uchwyt sprawia, że narzędzie jest wyjątkowo poręczne i zajmuje niewiele miejsca. Klips na kabel chroni przewód zasilający przed zużyciem i uszkodzeniem, zapewniając optymalne bezpieczeństwo. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.
Numer 1. Dzięki kultywatorowi obrotowemu Greenworks uprawa gleby w ogrodzie jest dziecinnie prosta. Można łatwo i bez wysiłku przygotować glebę, aby oczyścić ją z chwastów, a następnie ponownie zasadzić rośliny. Kultywator obrotowy jest wyposażony w mocny silnik elektryczny i 4 metalowe gwiazdy kultywatora, które są specjalnie hartowane w celu zapewnienia wyjątkowej wytrzymałości i trwałości. Charakteryzuje się szczególnie niskim poziomem hałasu, co umożliwia energooszczędne spulchnianie gleby w ogrodzie przydomowym, na grządkach lub podniesionych rabatach. Szybko i łatwo. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu.